Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Witamy Was z dżungli gadżetów podróżniczych. No to po cringe'owym początku przejdźmy do poważnych rzeczy. A mianowicie przychodzimy dzisiaj do Was z gadżetami podróżniczymi, które są według nas bardzo, bardzo przydatne. Od razu powiemy, że to nie jest jedyny odcinek. Dzisiaj jest pierwszy odcinek, za tydzień będzie kolejny odcinek z kolejną dawką gadżetów podróżniczych. Zacznijmy od tych, które zmieniły nasze podróżowanie i bardzo, bardzo mocno ułatwiły tą czynność.
Tak, nie wszystkie te gadżety to są rzeczy, które musicie koniecznie ze sobą zabrać, bo bez tego wasza podróż się nie uda. Prawdopodobnie większość z nich nie wpadnie do tej kategorii, ale niektóre z nich to są takie ciekawostki, o których pewnie niewiele osób pomyśli, że można je zabrać ze sobą w podróż, a w jakiś sposób ułatwią waszą podróż.
Także przechodzimy do pierwszego gadżetu podróżniczego. Zaczynamy od gadżetu, który był zdecydowanym game changerem naszych podróży, a mianowicie taka kostka przedłużacz. Jest rewelacyjna pod wieloma względami. Przede wszystkim dlatego, że nie zajmuje dużo miejsca, jest bardzo kompaktowego rozmiaru. Możecie sobie ładować wieloma, tak naprawdę wiele urządzeń na raz, bo ma normalne gniazdka, plus ma jeszcze gniazdka USB. No przydaje się ona w hotelach, przydaje się ona również w restauracjach. Jeżeli na przykład, nie wiem, jesteście w restauracji, chcecie podładować jakiś sprzęt, czy chociażby powerbanki, tadam, jest, używacie tylko jednego gniazdka, a sprzętów możecie ładować wiele. Jeżeli chodzi o kostki dostępne na rynku, to jest ich tak naprawdę mnóstwo w przeróżnych cenach. Są nawet od 30 zł, takie bez kabla, z samą wtyczką w tym miejscu, do 200, nawet 300 zł. Więc wybór tak naprawdę należy do Was. Nie wiem, nasza kosztowała chyba około 50 zł z kablem. Z kablem jest wygodniej, no bo jakby nie ogranicza Was ściana, do której przypięta jest kostka, nie? Jakby macie po prostu więcej możliwości podpięcia tutaj urządzeń, które nie wchodzą w kolizję ze ścianą.
A ja już jak jesteśmy przy ładowaniu, to od razu Wam podpowiem, że jak jedziecie gdzieś za granicę, szczególnie poza Europę, to warto zorientować się, jakich wtyczek tam używają, bo bardzo często nie są to nasze wtyczki takie europejskie, polskie. Dlatego kolejnym gadżetem to są przejściówki do ładowania. Te są akurat amerykańskie, do gniazdek amerykańskich. Natomiast no, są różne. Są też takie wieloprzejściówkowe, gdzie macie jedną przejściówkę z różnymi końcówkami. My takiej używaliśmy, w pewnym momencie ona po prostu zaczęła się trochę zacinać i średnio działać, dlatego przerzuciliśmy się na takie pojedyncze. I to super idzie z tą kostką też, dlatego że kostka ma Jakby jedną wtyczkę, która idzie do ściany i wystarczy Wam tylko jedna taka przejściówka, a jakby ładować naszych urządzeń możecie wiele.
I to, co Ola powiedziała o takich przejściówkach jakby do wielu krajów i do wielu gniazdek na świecie, to tutaj zdecydowanie nie stawiajcie na cenę, tylko stawiajcie na jakość tej przejściówki, bo niestety najtańsze produkty bardzo często psują się po dosłownie kilku użyciach. Więc jak jesteśmy przy prądzie, to myślę, że możemy zająć się kolejną rzeczą, która jest nieodzowna w podróży, czyli powerbanki. Tak naprawdę ile powerbanków ze sobą nie zabierzecie, to je wykorzystacie. My bardzo często ładujemy, no my ze względu na to, że nagrywamy też dosyć dużo, bardzo często ładujemy sobie kamerę, telefony, słuchawki. Jest to naprawdę coś, co zmienia komfort podróżowania.
Tak, i warto mieć tych <clears throat> powerbanków kilka, w zależności od tego, ile urządzeń macie. Ewentualnie takie powerbanki jak ma Olo, który ma kilka wejść, chyba dwa.
Do ładowania powerbanka USB-C i dwa wejścia do ładowania urządzeń USB.
Tak, natomiast warto mieć ich kilka, one ładują się dosyć długo, więc jeżeli wykorzystacie prąd z takiego powerbanku, no to dobrze mieć w zapasie kolejny, a tamten po prostu sobie ładować na zapas.
I tutaj znowu przychodzi kostka, wpinacie kostkę w restauracji i możecie podładować powerbanka.
Nam te powerbanki się rzeczywiście kilkukrotnie przydały. Jeszcze zanim zaczęliśmy nagrywać filmy, ja na przykład byłam w Namibii, spaliśmy na pustyni dosłownie i tam prąd był tylko z generatora do 20 chyba drugiej. Oczywiście sprzętów nam się nie udało doładować. No więc taki powerbank rzeczywiście mnie wtedy poratował i telefon mogłam sobie podładować na kolejny dzień podróży.
Pamiętasz w Maroku?
Tak.
Nasz kemping A Lot of Stars? Tam prąd tak naprawdę był tylko i wyłącznie z solaru, który był zamontowany na dachu. I jedyny sposób ładowania to był przez zapalniczkę samochodową wiszącą na kablu z tego właśnie solara. No, powerbanki wtedy rzeczywiście ratują życie. No to ciąg dalszy prądowych przygód. Coś, co może nie jest jakimś wybitnym gadżetem, ale przydało nam się kilkukrotnie. Chociażby nawet w Chorwacji, pamiętasz ten kemping, który mieliśmy? To jest coś takiego, takie małe urządzonko. Nie powiem Wam, ile to w tej chwili kosztuje, bo po prostu nie pamiętam, to jest tak, tak, tak długo już to mamy. To jest, może pełnić funkcję latarki, ale ciekawe też fajna, fajna rzecz, ponieważ może pełnić funkcję lampki. Na przykład na kempingu, gdzie nie mamy kompletnie dostępu do prądu, możemy sobie coś takiego, nie wiem, postawić na stole, czy też jest taki uchwycik, podwiesić sobie pod czymś, w namiocie czy gdziekolwiek indziej i mamy lampkę. To jest zasilane na 3 baterie paluszki i tyle. Tak naprawdę.
Przydatna rzecz.
Bardzo.
Z rzeczy, które życia Wam nie uratują w podróży, ale mogą stanowić jej urozmaicenie, jest takie pudełeczko. Wygląda trochę jak powerbank, jest może trochę większy niż powerbank. Natomiast jest to przenośna drukarka do zdjęć z telefonu, ze smartfona. Nasza jest akurat produkcji Xiaomi, ale są też inne.
No są przeróżne na rynku. Wybierajcie sobie produkty, jakich firm chcecie i jakie Wam najbardziej odpowiadają.
Co jest zaletą tej konkretnej, dlaczego my się zdecydowaliśmy na taką? Są wkłady, czyli właśnie to, na czym drukują się te zdjęcia, dlatego że te zdjęcia drukują się na papierze samoprzylepnym. To znaczy, to jest normalny papier fotograficzny, a od spodu jest folia samoprzylepna. My z tego korzystamy na przykład w ten sposób, że wysyłając pocztówki z krajów, które odwiedzamy, albo jakieś no, takie listy w kopertach, czasami robimy sobie zdjęcie na tle jakiegoś fajnego miejsca i po prostu drukujemy takie zdjęcie i dorzucamy do koperty i to idzie na przykład do naszych rodziców. Myślę,
Albo naklejamy na pocztówkę, jeżeli nie jest w kopercie.
że to też jest fajna opcja, jeżeli chodzi o takie spersonalizowanie po prostu życzeń z podróży. Ja jestem ogromną fanką wysyłania pocztówek i tych pocztówek rzeczywiście wysyłamy sporo z każdego miejsca. No i właśnie od niedawna takie zdjęcia dodatkowo jakby doszły do naszego repertuaru.
Ola też robi scrapbooki po powrocie. Nie wiem, może Wam zaraz jakiś pokażę, taki tak na szybko. I też często wykorzystuję właśnie tą drukareczkę do tego. Nie liczcie na niesamowitą jakość tych fotografii, no bo one nie są niesamowite, no ale to jest jakość podobna, no myślę, że nawet lepsza niż Instaxa. Kolejnymi rzeczami w zasadzie, które są nam bardzo przydatne w podróży, to są takie organizery podróżnicze. To są nic innego jak takie saszetki na dokumenty, na karty płatnicze. O, Ola Wam właśnie pokazuje nasze paszporty z dużą ilością przegródek. Można tam wrzucić mapę, w tej chwili covidowe zaświadczenia o szczepieniach. Co ciekawe, niektóre, ja mam na przykład tutaj packsave'ową taką saszetkę. Ona ma również zabezpieczenie taką, coś w rodzaju klatki Faradaya, czyli nie sczytają Wam danych z karty na przykład płatniczej. I jeżeli już przy tym jesteśmy, to ja może od razu płynnie przejdę do kolejnego gadżetu, czyli do gadżetu, który trzymam w tej chwili w łapie, czyli karta walutowa. Mnóstwo jest kart walutowych.
Wasz wybór, jaką wybierzecie, my używamy Revoluta. Miał chyba najkorzystniejsze po prostu warunki. Do czego to służy? Przede wszystkim bezpiecznie płacicie sobie za granicą, możecie używać również telefonu, bo jego również możecie podpiąć pod telefon. Ale co najważniejsze, no bo zwykłą kartą też zapłacicie przez telefon. Co najważniejsze, przewalutowujecie sobie pieniądze w takim momencie kursu walut, który jest dla Was najkorzystniejszy. A nawet jeżeli jest bardzo korzystny kurs walut ogólnie na rynku, to już sprawdziliśmy to niejednokrotnie, Revolut zawsze ma odrobinę korzystniejszy kurs walut. Znaczy Revolut czy jakikolwiek inny, jak to się nazywa, nie wiem, bank walutowy? Ciężko mi powiedzieć. Więc tak, karta walutowa jest konieczna tak naprawdę też na wyjeździe.
Tak, fajne jest też to, że możecie przelać jakąś część pieniędzy z waszego prywatnego konta na Revoluta, trzymać go w złotówkach i albo płacić bezpośrednio tą kartą, czyli wy macie w złotówkach, płacicie kartą i on pobiera wam w walucie danego kraju po kursie z danego momentu. Ewentualnie, jeżeli tak jak Olo powiedział, możecie sobie wyczaić po prostu moment, w którym te waluty są aktualizowane i akurat są niższe, one są aktualizowane bardzo często i po prostu przewalutować część waszych środków na walutę danego kraju. Także tutaj opcji jest rzeczywiście kilka.
My na przykład też ze znajomymi, którzy mają konta za granicą, są obcokrajowcami, często na przykład jak się gdzieś tam widzimy, jedna osoba płaci, to wymieniamy się w ten sposób, jakby oddajemy sobie pieniądze właśnie przez Revoluta. To też jest super, bo wystarczy w zasadzie kliknąć w ikonkę osoby, której chcemy wysłać pieniądze i one tam lecą, pojawiają się natychmiast na koncie kolegi z Revoluta.
Kolejna rzecz, którą można trzymać w takim portfelu i kolejny gadżet, ewentualnie właśnie taki przydaś podróżniczy, to są międzynarodowe prawa jazdy. Jeżeli prowadzicie auto i macie zamiar wynająć auto gdzieś za granicą, nie mówię o Europie, ale często w wielu krajach zagranicznych nie uznają takiego polskiego prawa jazdy.
Zawsze warto sprawdzić, w jakim kraju jakie prawo jazdy jest potrzebne.
Tak, warto wyrobić takie międzynarodowe prawo jazdy. Ono jest ważne chyba 3 lata. W nim jest zawsze zdjęcie, dane z naszego prawa jazdy. No i rzeczywiście ono kosztuje chyba 30 zł, coś koło tego.
30 zł czeka się na nie koło tygodnia, więc to nie jest żaden...
Tak.
Przychodzicie po prostu do Wydziału Praw Jazdy, dajecie swoje prawo jazdy i na podstawie tego prawa jazdy wyrabiają wam prawo jazdy międzynarodowe przetłumaczone na angielski i na kilka innych języków.
Tak. Właśnie jest polski, angielski, jest rosyjski, niemiecki, włoski z tego co widzę, francuski. Także przydatna rzecz.
Czy my wiemy, że w tej chwili prawa jazdy są tłumaczone na język angielski, ale w niektórych krajach jakby po prostu żądają prawa jazdy międzynarodowego, a nawet jeżeli nie żądają, to nic was to nie kosztuje i warto po prostu mieć dla bezpieczeństwa.
Tak jest.
Jak mówimy już o samochodach, o prawach jazdy, Słuchajcie, coś, o czym zapominaliśmy bardzo często z Polski. Teraz już nie zapominamy. Kupiliśmy to gdzieś za granicą, nie wiem gdzie. Natomiast mały, ale bardzo przydatny trzymaczek do telefonu. Dlaczego ten? Bo ten akurat pasuje do każdego. Tak naprawdę nie zdarzyło nam się, żeby nie pasowało do jakiegoś samochodu, bo po prostu wpinamy go w kratkę wentylacyjną. Co jeszcze? No jak wypożyczacie samochód, no to jest to nieodzowne, no bo zawsze będziecie korzystali w obcym miejscu z nawigacji. No już nie z mapy, to już nie te czasy. Więc wpinacie telefon i naprawdę, naprawdę bardzo przydatna rzecz. Nie zapomnijcie zabrać ze sobą, jeżeli macie zamiar wypożyczyć samochód. Więcej o tym już nie mówię, bo to taka pierdółka, ale przydatna.
Kolejna rzecz, którą też niedawno dodaliśmy w zasadzie do naszego arsenału podróżniczego, to są takie bidony. To są butelki z filtrem. Akurat my używamy Brity, ale są różne. Są Dafi, Philipsy, generalnie co Wam tak naprawdę pasuje.
Znaczy najbardziej na rynku polecany jest Philips, tak z tego co wczoraj robiłem też research i sprawdzałem, ale my używamy Brity.
Tak. Mamy dwa różne, ale tak naprawdę to jest ten sam system. Bardzo ciekawy system, dlatego że korzystacie z takich filtrów. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda po wyjęciu. To są małe filtry z włókna kokosowego, węglowe, które filtrują zanieczyszczenia z wody takiej z kranu.
Węglowe.
Jakby oczywiście nie polecamy tego do używania gdzieś w Azji czy w Afryce, nabierając wody ze strumienia. To nie jest ten typ filtra.
No może nie pomóc na zemstę faraona.
Nie. Ale rzeczywiście, jak na przykład jesteście gdzieś w Europie, czy w Stanach, czy w krajach takich, wiecie, bardziej cywilizowanych, gdzie można w zasadzie pić wodę z kranu, no to taka butelka się mega fajnie sprawdza. Ten filtr, o którym Wam mówiłam, o którym Wam pokazywałam, akurat tutaj
Właśnie się Oli wylała woda. Filterek wygląda właśnie w ten sposób, ja to zasłonię. No to jest po prostu mały filtr węglowy. On jest fajny o tyle, że jeżeli macie zamiar podróżować dłużej niż 150 litrów wody bądź 4 tygodnie, no to możecie sobie taki filtr zabrać, on nie zajmuje praktycznie w ogóle miejsca, mieści się w portfelu.
Też co jest fajne, żeby pamiętać o wymianie tych filtrów, akurat my tutaj mamy, tak jak mówię, Britę i to jest paczka tych filtrów, 3 filtry tutaj były. I jak tutaj zobaczycie, jest kod QR. Jak wymieniacie filtr, to po prostu skanujecie sobie ten kod i automatycznie do kalendarza, którego używacie w telefonie, trafia Wam przypomnienie o wymianie takiego filtra.
Jeżeli chodzi o ceny takich flaszek, to te są po jakieś 40 zł, 39 zł.
Są takie po 20 parę złotych, a są takie po 100 parę złotych. Więc jakby tutaj już też sky is the limit i wybór należy do Was.
Ewentualnie, jeżeli wiecie, że nie będziecie korzystać takiej z wody z kranu, ewentualnie nie boicie się wody z kranu, to możecie zainwestować w taką butelkę, w taki bidon. To jest akurat Contigo, ale też są różne oczywiście. Jest to o tyle wygodne, że tutaj można sobie go przyczepić do plecaka czy do paska. No i ma rurkę, więc nie musicie tak jak tych bidonów przychylać, żeby pić, tylko po prostu ciągniecie sobie z rurki i to też jest mega, mega wygodne. No tylko że ta akurat nie ma filtra.
Ma też blokadę, żeby to się nie otworzyło przypadkiem. I pamiętajcie o jednej rzeczy. Nie pijcie z tego w samolocie. A jeżeli chcecie z tego pić w samolocie, to otwieranie róbcie w kierunku przeciwnika, a nie w swoim. <laughs> Ciśnienie niestety powoduje, że woda wystrzeliwuje z tego pojemnika. Sprawdziliśmy organoleptycznie.
Już się teraz nauczyłam, że przed otwarciem trzeba się po prostu poluzować, wypuścić ciśnienie i wtedy można pić.
Trzeba delikatnie poluzować. Tutaj tego problemu nie ma, bo nie ma tej rurki, nie? Po prostu wyjdzie wam powietrze, a nie woda. Może powinniśmy zacząć od tego gadżetu, bo to w zasadzie na początku podróży jest najbardziej potrzebne, w momencie, kiedy wyjeżdżamy.
Tak, to są kostki do walizki. Ta jest akurat zapakowana, Olo ma taką pustą. To jest generalnie super rzecz, jeżeli jedziecie gdzieś na trochę dłużej i na przykład chcecie sobie popakować rzeczy tak, żeby szukając czegoś nie trzeba było wyciągać po prostu wszystkich rzeczy, przewalać i robić przysłowiowego burdlu w walizce. <clears throat> Ja w takiej kostce na przykład pakuję sobie do jednej kostki t-shirty, do drugiej kostki bluzki z długim rękawem, do trzeciej piżamy i bieliznę, a do czwartej spodnie na przykład, ewentualnie buty. I wtedy takie kostki układacie jedne na drugiej, wiecie co w której jest, dlatego że są przezroczyste, tutaj siateczkowe i po prostu jakby wyciągacie tylko kostkę i z kostki wyciągacie jedną rzecz, którą potrzebujecie, a nie przewalacie po prostu i wyciągacie wszystko z walizki.
Tak, ja nie pakuję nic, bo dla mnie już nie ma kostek, bo Ola <laughs> wykorzystuje wszystkie. Ale jeszcze o czym ja chciałem powiedzieć, jak mi kotuś tam podasz. Są też kostki nieprzeźroczyste, gdzieś nam wypadła, na przykład na śmierdziuchy tak zwane, czyli na rzeczy do prania. Jakieś skarpetki, one też są różnej wielkości. Jakieś skarpetki, jasne, no można do tego używać reklamówek, które potem wywalicie. No ale po co, no? Można też używać, kupić zawsze w butelkę, znaczy zawsze kupować wodę mineralną w butelkach, no ale można użyć czegoś takiego. No po cholerę mamy produkować śmieci, nie?
Więc tak, no jest to zdecydowanie wygodne, fajnie organizuje. I jeszcze jeden lifehack. Ciuchy, jak pakujecie do walizki, zawsze zwijajcie w rulon, a nie składajcie. Mniej się gniotą, zajmują mniej miejsca i są łatwiejsze w pakowaniu.
Jeszcze jedna rzecz do organizacji, to takie pojemniki na przybory kosmetyczne, na szampon, odżywkę, żel pod prysznic, cokolwiek. Jeżeli jedziecie gdzieś na krótko i chcecie zabrać małe ilości, bo na przykład zabieracie tylko bagaż podręczny i nie można zabierać więcej niż 100 ml, to jasne, możecie kupić takie miniaturki podróżnicze, no ale to znowu jest po pierwsze droższe, po drugie produkcja plastiku. To, co my Wam tutaj pokazujemy, to są silikonowe takie buteleczki, które napełnia się swoimi produktami, których się używa. Tak, tam jest szampon.
Tu coś nawet jest jeszcze.
I akurat moje są pakowane w trzy, w takiej torebeczce zamykanej, natomiast jakby no też są różne i można korzystać z różnych. Jest to fajne, wygodne. Tutaj jest chyba 40 ml. 40, 60.
60 ml.
Tu jest akurat 60 ml, więc naprawdę na taką tygodniową podróż, jak sobie wrzucicie, wiecie, do jednego żel pod prysznic, do drugiego szampon, do trzeciego odżywkę, no to nie ma problemu. Nie musicie zabierać pełnowymiarowych produktów, a macie to, czego używacie zawsze w domu.
Bardzo przyjemne w dotyku w ogóle jest. Taki silikonik. Kolejną, może nie rzeczą, którą chcielibyśmy Wam pokazać, z której korzystamy też, jest aplikacja. Aplikacja, która troszeczkę pomaga w organizacji podróży. To jest Sygic Travel. To średnio odpowiadam.
Sygic to jest taka aplikacja, z której można korzystać bezpłatnie, ale można też opłacić sobie abonament. My wtedy, jak była jakaś promocja i generalnie zapłaciliśmy chyba 89 zł i możemy z tego korzystać dożywotnio jakby ze wszystkich możliwych opcji.
Dożywotnio. Znaczy taką jedną opcją, która nie jest dostępna w darmowym, to nie można współdzielić sobie podróży, a w tej płatnej wersji współdzielić ją można.
Tak.
Nie wiemy, ile to w tej chwili kosztuje.
No więc ta aplikacja pomaga nam w ten sposób, że po pierwsze jakby wrzuca w jedno miejsce całą naszą podróż, czyli wpisujemy, kiedy lecimy, jakie loty, w którym hotelu nocujemy i możemy wybierać z danego miejsca, on nam podpowiada na mapie ciekawostki, ciekawe miejsca turystyczne do zwiedzenia. Jeżeli takie miejsce zaznaczymy i dodamy do naszej listy i dodamy ich na przykład 5 czy 6 danego dnia, to aplikacja automatycznie rozkłada je w taki sposób, żeby było to wszystko po kolei,
Po drodze, po ścieżce. Nie?
tak, po drodze, jak najkrótsze trasy przejścia bądź przejazdu, pokazując nam też po pierwsze trasę, po drugie jak dużo czasu spędzimy na dojściu bądź dojechaniu do tego miejsca. Jeżeli do dojechaniu, to na przykład możemy wybrać Czy będzie to samochód, czy komunikacja miejska. Jeżeli komunikacja miejska, to też od razu on podpowie, jaką linią metra, czy autobusu, czy tramwaju należy pojechać.
Linią.
No i generalnie robimy to dzień po dniu. Jeżeli lubicie, to aplikacja również daje możliwość wyrzucenia do PDF-a całego planu podróży razem ze wszystkimi miejscami, które odwiedzacie. I co jest też ciekawe, to właśnie jest to, że jak klikniecie sobie na dane miejsce, które będziecie zwiedzać, to pokazuje Wam się też informacja krajoznawcza, czyli właśnie jakby co to jest za miejsce, historię, zwiedzanie i tak dalej. Także jest to też rzecz, z której korzystamy. Mamy też dostęp do swoich historycznych miejsc. Przez Sygica również można na przykład jakby zamawiać wycieczki lokalne, bo to też jest podłączone pod taką aplikację, gdzie możecie opłacić i on na przykład Wam podpowie, że nie wiem, tutaj jest fajna winnica na przykład i wykup sobie bilety. I tam wszystko można w tej aplikacji sobie chować.
Nic dodać, nic ująć.
Tak jest.
Dlatego na dzisiaj już kończymy nasze zwiedzanie gadżetów, które dla Was przygotowaliśmy. W przyszłym tygodniu zapraszamy Was na drugą część, bo będzie nie mniej ciekawie. Mamy nadzieję, że ta Was część zaciekawiła, bo będziemy mówili również o rzeczach elektronicznych, o rzeczach do internetu, które są bardzo przydatne. Również będzie o aplikacjach, również będzie o zabezpieczeniach. Także zapraszamy, będzie bardzo ciekawie. Jeżeli Wam się podoba to, co robimy, to... Uwaga, teraz jest przekaz podprogowy. Podoba Wam się to, co robimy. Robimy to najlepiej na świecie. Dobra, tak serio, dajcie znaka, czy Wam się podoba, dajcie łapkę w górę, możecie zasubskrybować kanał. I zapraszamy Was za tydzień. Ola, przedstaw się. Pożegnaj się, powiedz, nie wiem, coś, bo ja gadam tutaj dużo.
Pa.
Pa, hej. Za tydzień o 17:00 w poniedziałek.